A jak się dowiedziałam, że e, można jeździć w sumie w jakich spodniach się tylko chce, e, bo w końcu to jest oklep i w sumie buty też jakie chcesz, tylko muszą być kryte, e, to stwierdziłam, e, nie, ja ubieram jeansy i adidasy. Moje jeansy zostały w szkole.
Mm.
Bo to jeszcze samolotem zjebałam.
I co, próbujesz im powiedzieć, że potrafisz tak z ulicy wsiąść na koń i pojechać bez siodła i bez niczego specjalnego, tak?
No?
No.
Nic to głowie nie potrzebuję. Wystarczy uwiąz i kantar.
Koń. Znaczy koń.
Kuń.
Koń.
Wystarczy koń, uwiąz i kantar, dziękuję.
Kuń, kuń.
Albo sam uwiąz nawet bez kantara. I hejo.
O, ale fajne.
Co? Ale...
Start emergency recording.
Kurwa, bez jaj.
No bez jaj!
Co?
Przejechał bryką na czerwonym świetle. Kurde!
Co?
Nie wzięłam tej torby
Jakiej torby?
Ikeowej na mamie zawieźć.
Już leży z tyłu jakaś torba ikeowa.
Nie ta z tymi ciuchami, co koło w salonie leżała. Ach.